Akcja szczepienia. Zaszczepmy wszystkich, nawet dzieci.
Zdaje się, że mamy korek.
Co się dzieje z tymi dostawami? Mógłby mi ktoś wyjaśnić?
Robimy, co możemy, szefie, słowo honoru.
Czemu nie powiesz, co się stało? Mamy za dużo surowców.
Linie montażowe są przeciążone. Proszę o wstrzymanie dostaw.
Co? Tak dalej być nie może. Wszystkie nadwyżki umieścić w tłuszczu.
No już, pozbądźcie się ich.